Kruku, przysuń się bliżej wszystkich. Przytul się. Jak ci się znudzi ta władza, to możesz przekazać go kolejnej sympatycznej osobie.
Skinął na
Pobaw się nimi trochę, jasne.
I wish I had an angel.
I powoli oddajesz Pauli, a Paula zrobi taki zaraz myk, że schowa szybko pod pachę i ucieknie. A wy musicie przekazać, co w tym momencie czujecie.
A siedzimy, no.
No najlepiej by było, ale jak już spontanicznie ktoś poleciał, to poleciał, no.
To w tej